Cześć, witajcie na kanale A Gdzie Teraz? Dzisiaj opowiem Wam o Japan Rail Pass, czyli takiej karcie umożliwiającej nieograniczone przejazdy pociągami Japan Rail, w tym Shinkansenami. Zaczynamy. Japan Rail Pass, jak już wspominałem, to karta, to jest coś takiego umożliwiająca nieograniczone przejazdy pociągami typu Shinkansen, ale nie tylko. Kiedy ja szukałem informacji o Japan Rail Pass, to w internecie natknąłem się na wiele wiadomości, natomiast nie było tego, czego ja szukałem, więc pozwolę Wam sobie opowiedzieć tego, co mi brakowało. O co chodzi w tym Japan Rail i czy w ogóle to się opłaca, z czym to się je, jak to się kupuje i jak to działa. Już tłumaczę. Aby podróżować po Japonii, wiadomo, należy kupić bilet. I teraz możemy kupić bilet na pojedyncze przejazdy, a możemy kupić właśnie tą kartę umożliwiającą nieograniczone przejazdy. Ta karta dostępna jest w dwóch wariantach, tak zwana Green Car oraz tak zwana zwykła, Ordinary. I w zależności od tego, jaką kupimy oraz na ile dni kupimy, to są różne jej ceny. Kiedy wpiszemy w Google frazę Japan Rail Pass, wyjdą nam różne strony. Jedne będą odnośnikami do agencji turystycznej pośredniczącej w zakupie właśnie tych kart, a jedna będzie strona oficjalna, gdzie możemy kupić po prostu bezpośrednio, nie płacąc żadnych dodatkowych prowizji, właśnie tą kartę. Ale teraz tak, my jej nie kupujemy. My kupujemy jakby voucher, czy bon, czy potwierdzenie zakupu tej karty, ale tą kartę dopiero odbieramy w Japonii. Możemy to zrobić na różnych stacjach kolejowych. Możemy zrobić to na stacji Tokio, Fukuoka, Fukuoce, na stacji Hakata, tak jak my to zrobiliśmy. Natomiast nie ma możliwości zakupu tej karty bezpośrednio w Japonii. My chcieliśmy tak zrobić i udaliśmy się właśnie na stację Hakata i podeszliśmy do okienka właśnie, gdzie było napis Japan Rail Pass i powiedzieliśmy, że chcemy kupić właśnie to. Pani nam powiedziała, że nie ma takiej możliwości, ona tego nie sprzedaje. Możemy to zakupić tylko i wyłącznie online na stronie japanrailpass.net. To jest oficjalna strona do zakupu właśnie tych Japan Rail Passów. I my to zrobiliśmy korzystając z telefonu komórkowego. Kupiliśmy, stanęliśmy z powrotem do kolejki i wtedy pokazaliśmy jej ten voucher czy mail potwierdzający nasz zakup oraz paszporty. No właśnie, paszporty i paszporty muszą mieć Tą wklejkę z górą Fuji. Dlatego, że to jest potwierdzenie, że jesteśmy turystami, nie będącymi mieszkańcami Japonii, ani nie przyjechaliśmy tutaj do pracy. I ta naklejka właśnie to potwierdza. To jest taka wiza do 90 dni i na podstawie waszych paszportów musicie mieć przy sobie paszporty oraz tą wklejkę. Możecie wymienić to potwierdzenie z maila, za którego zapłaciliście, czy ten powiedzmy voucher, na właśnie tą kartę Japan Rail. Są różne warianty tej karty. Tak jak już wspominałem, są dwa główne, green oraz zwykły ordinary. I różni się to tym, że ten green car to możecie jechać w wagonach takie jakby ala naszej pierwszej klasy. Nie wiem jak one wyglądają, bo my tam nie wchodziliśmy, ponieważ kupiliśmy to na tą zwykłą klasę. I teraz oprócz tego, że mamy te dwa warianty, green oraz zwykły, to dzielą one się na 7-dniowy pas, 14-dniowy lub 21 dni ważny ten pas. I w zależności od tego są ceny. Na stronie właśnie japanrailpass.net w typach i cenach możecie zobaczyć, że jest to ważne na 7, 14, 21 dni i mamy tutaj pasy. Green, czyli ten lepszy, to nasza pierwsza klasa oraz zwykły. Dla osoby dorosłej zwykły na 7 dni kosztuje 50 tysięcy jenów, co oznacza równowartość niecałe 1400 zł. Tak, poważnie, jest to najdroższy bilet. 80 tysięcy lub na 3 tygodnie 100 tysięcy, czyli prawie 2700 zł. 2700 tam chyba z hakiem, w zależności od kursu. Wiadomo, jednego dnia będzie taki, drugiego będzie taki. Dzieci do 12 roku życia mają zniżkę i płacą połowę tej ceny. Oczywiście zniżkę na podstawie paszportu, tak? Czyli do 12 roku życia, ale jak już ktoś skończy 12 rok życia, jest traktowana jako osoba dorosła, tak? Dobra, mamy to jakby jak to kupić. Na tej stronie również możemy się dowiedzieć, gdzie możemy wymienić ten voucher, na jakich w sensie stacjach, na właśnie ten bilet. Co mi się nie podobało w tym, że to jest papierowe i to się gnie.
I nie zawsze czytnik odczytywał te karty. Wtedy należy się udać, jest taka bramka przy przejściu, gdzie siedzi strażnik i ten strażnik na podstawie informacji zawartych na tej pasie przepuści nas i będziemy mogli wejść. I teraz jak to się wszystko je ze sobą? Otóż w Japonii inaczej. Czy warto kupić ten pas? I tak, i nie. To zależy. Jeżeli wpiszecie w Google frazę Japan Rail Pass kalkulator, i to jest bardzo ważne, kalkulator, to wyjdzie Wam normalny kalkulator podróży. My podróżowaliśmy z Fukuoki do Tokio, ale w różnych dniach. Nie podróżowaliśmy jednego odcinka w jednym dniu, tylko najpierw pojechaliśmy do Hiroszimy, z Hiroszimy pojechaliśmy do Osaki, z Osaki do Nara, z Nara do Kyoto, później pojechaliśmy do Himeji i później do Tokio, z Tokio do Yokohamy i tak dalej. Możemy sprawdzić tym kalkulatorem tutaj dodając różne podróże, czyli na przykład my byliśmy w Fukuoce, czyli na stacji Hakata, ale mamy tutaj Fukuoka. Jedziemy najpierw w Fukuoce do Hiroszimy. W jedną stronę. Dodajemy. Tutaj kosztuje nas za osobę dorosłą 8,5 tysiąca jenów. Dodajemy kolejną podróż. Z Hiroszimy jedziemy na przykład do Osaki. W jedną stronę. Dodajemy podróż. Tu mamy 10 tysięcy. Później z Osaki jedziemy na przykład do Himeji. Dodajemy. Z Himeji jedziemy na przykład, nie wiem, do Tokio. I zobaczcie, załóżmy, taka trasa kosztuje nas 37 tysięcy jenów. I w tym momencie uważam, że to nie jest warte swojej ceny. Ale ten Japan Rail ma swoje plusy. Przede wszystkim ma swoje plusy takie, że mamy nieograniczone możliwości podróżowania, czyli możemy oprócz Shinkansenów pojechać zwykłymi kolejami Japan Rail. Już tłumaczę to na nasz, powiedzmy, polskie realia. Japan Rail to jest taki jakby taki pas, jakbyśmy kupili bilety na PKP Intercity. I możemy podróżować PKP Intercity po całej Polsce.
Natomiast też PKP Intercity uruchomiły połączenia regionalne i jeżdżą na przykład wokoło Warszawy. I możemy również tym PKP Intercity wokoło Warszawy jechać. Tak samo Japan Rail możemy pojechać wszystkimi pociągami tej kompanii, czyli tej firmy Japan Rail. I to jest bardzo ważne, dlatego że w Japonii są różne firmy przewozowe. I przychodząc na stację na przykład Hiroszima, możemy jechać zarówno pociągami Japan Rail, a możemy jechać pociągami na przykład jakimiś innymi. Czy tam na przykład do Tokio możemy jechać innymi pociągami i w tym momencie to nie obowiązuje. I tutaj się robi właśnie ciekawie. W Japonii jest tak, że jest bardzo wiele firm przewozowych, tak jak u nas, koleje wielkopolskie, koleje mazowieckie, dolnośląskie, PKP przewozy regionalne, Intercity, Arriva RP i tak dalej, i tak dalej. I to obowiązuje tylko na Japan Rail Pass, na Japan Rail, czyli na koleje japońskie, ale nie obowiązuje na różnych innych przewoźników. I to jest bardzo ważne, dlatego że na niektórych na przykład niektóre stacje, czy niektóre na przykład przystanki są zrobione tak, że obsługują tylko i wyłącznie jedną firmę. I na przykład ten Japan Rail, czyli te koleje japońskie, jadą w cholerę daleko. I teraz jest problem, żeby na przykład trzeba albo kombinować, żeby przejść z powrotem na tą stację, albo wybrać inną firmę przewożącą, ale już wtedy dopłacić, czyli po kiego grzyba nam to. Fajne jest natomiast to, że ok, mamy te nieograniczone przejazdy i możemy, a dzisiaj jedziemy tu, a jutro jedziemy tu, a pojutrze jedziemy tam. I nie musimy się martwić jakby o miejsce. Wsiadamy i tyle. Nie stoimy w kolejce, nie kupujemy biletów. I teraz, co jest jeszcze bardzo ważne. Są dwa typy wagonów w Japan Rail, czyli już powiedzmy kupiliśmy to, chcemy z tego skorzystać i jak z tego skorzystać. Więc są dwa typy wagonów Japan Rail, reserved oraz non-reserved, czyli zarezerwowanymi miejscami oraz bez zarezerwowanych miejsc. One są oznaczone po prostu na wagonach jest po prostu napisane i jest też napisane na tablicach odjazdów, które są na przykład 1, 2, 3 są zarezerwowane, a 4, 5, 6 są niezarezerwowane, czy odwrotnie, mniejsza o to. Jeżeli chcielibyśmy przyjść i wsiąść do pociągu, to musimy wybrać tylko i wyłącznie wagon, którego nie mamy zarezerwowanego miejsca. I wtedy konduktor przechodzi i pewnie będzie nam sprawdzał ten bilet. Natomiast my zawsze rezerwowaliśmy miejscówki. Natomiast nigdy nie będzie tak, że ten pociąg będzie wypełniony po brzegi i nam się jeszcze tak nie zdarzyło, żebyście musieli stać, przynajmniej jeżeli chodzi o Shinkanseny.
Jeżeli chodzi o pociągi regionalne, czyli kursujące na przykład na mniejszych odległościach, czy zatrzymujące się na każdej stacji, powiedzmy te wokoło aglomeracji, no, tak jakbyśmy mieli wokoło Poznania i by jeździły, nie wiem, do Suchego Lasu, do Swarzędza, do Murowanej Gośliny, to oczywiście tego nie obsługują Shinkanseny, tylko pociągi regionalne, ale tej kompanii, czyli tej firmy Japan Rail, gdzie ten pas jest honorowany, to tam oczywiście jest większy ścisk, bo ludzie jadą do pracy, wracają z pracy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na większe odległości, gdzie jeżdżą te Shinkanseny, to to nie obowiązuje. W sensie nie obowiązuje, w sensie miejsca są i możecie sobie ze spokojem usiąść. Czyli jeżeli byście nie zarezerwowali wcześniej miejsca, to musicie usiąść w wagonie non-reserved, tak? Jeżeli my na przykład chcecie, możecie podejść albo do okienka i zarezerwować miejsca, albo możecie podejść do maszyny i wyda Wam specjalne, podobne do tego, karty z rezerwacją miejsca. I wtedy siadacie po prostu w wagonie takim, jaki macie na tym, czyli na przykład wagon numer 1, miejsce 15 i tyle. Dobra, co jest jeszcze ważne właśnie w tych Shinkansenach i nie Shinkansenach, tych właśnie Japan Rail. Otóż często jest tak, że inaczej, zawsze jest tak, że Shinkanseny mają osobne tory. Jest to po to, żeby te pociągi nie wjeżdżały na tory pociągów regionalnych, bo mogłyby być opóźnienia, prawda? Dlatego te Shinkanseny mają swoje osobne tory. I teraz uwaga, na niektórych stacjach, jak na przykład w Hiroshimie, to jedna stacja obsługuje zarówno pociągi regionalne, jak i Shinkanseny. Ale na przykład Osaka dla Shinkansenów ma osobny dworzec, który znajduje się w cholerę daleko od zwykłego dworca. Dokładnie tak. I tak samo jest w innych miastach, więc możecie, podróżując na przykład do Osaki, na przykład z Tokio, czy tam, nie wiem, z Fukuoki, czy z Hiroshimy, wysiąść na stacji, która nie będzie tą stacją, na której jeżdżą pociągi, załóżmy wszystkie inne te regionalne, tylko wysiądziecie na stacji, gdzie jeżdżą tylko i wyłącznie Shinkanseny i musicie się przesiąść, tam pewnie jedzie jakiś pociąg, bo myśmy się przesiadali i oczywiście jechał pociąg na tą stację zwykłą Osaka, ale trzeba było zmienić środek transportu. Czyli reasumując, tory do Shinkansenów są osobne i nie zawsze jadą w to samo miejsce, na przykład do tej miejscowości. Czyli do Osaki jadą na Shin-Osaka, czyli serce Osaki, albo przystanek Shinkansenów, a zwykły dworzec w Osace jest całkowicie gdzie indziej.
Co jeszcze z takich ciekawostek? Jeżeli chodzi o Shinkanseny i ten Japan Rail, to one mają swoje jakby trasy. I teraz spójrzcie tutaj na mapę. Tutaj mamy trasę Tokaido, która łączy Tokio z Kyoto. Tutaj mamy Sanyo, która łączy Fukuokę, tu jest stacja Hakata. Hakata to jest inaczej Fukuoka. Kiedyś po prostu była ta inna nazwa miasta, później to zmienili na Fukuokę. Tu jest Fukuoka, czyli ta stacja Hakata. Przez Hiroshimę to obsługuje trasa Sanyo. To jest tak samo, jakbyśmy u nas nazwali to autostradę A2. Tu mamy autostradę A1, a tutaj mamy na przykład autostradę A4. Po tych trasach czasami inaczej, po tych trasach jeżdżą te pociągi Shinkanseny. Ten Japan Rail Pass upoważnia Was na przejazd wszystkimi kolejami, wszystkimi Shinkansenami oprócz dwóch, które się nazywa Nozomi oraz Mizuho. I tam, żeby skorzystać z tych dwóch pociągów, one są najszybsze, to właśnie pewnie jadą 320 na godzinę, musicie dokupić bilet. Czyli oprócz tego dokupujecie dodatkowy bilet, żeby skorzystać z tamtego pociągu. Jak my patrzyliśmy, nie wiem, ile to kosztuje, bo żeśmy nie korzystali z tego, natomiast przejazd między ta sama trasa, na przykład Osaka-Tokio, była robiona szybciej w około 20 minut. Czy warto? Uważam, że no nie. Natomiast tych pociągów też jest sporo, także to się tak to wygląda. Co jeszcze? Mamy tą trasę na przykład Tokaido i jedziemy z Osaki do Tokio. Przez stację na przykład Shin Yokohama. Tutaj jedzie pociąg, który się nazywa, o Jezu, nie pamiętam, ale załóżmy, że Sakura. I tutaj są na przykład jedzie ten pociąg, który się nazywa Nozomi, którego nie możemy kupić. Jedzie na przykład pociąg, który się nazywa Mizuho, nie możemy z niego skorzystać, bo musimy dopłacić. I jedzie na przykład Sakura. I te Sakury, one mają numerki. Sakura na przykład 233, Sakura 526, Sakura 735. Strzelam, nieważne jakie. W każdym razie to są po prostu tak jak numery pociągów typu, że ta Sakura zawsze jeździ załóżmy, z Osaki do Tokio, a ten numer 533 to oznacza, że na przykład jedzie o godzinie, nie wiem, 5:33. A 626 oznacza, że jedzie, nie wiem, o 17:30. Także tak to wygląda. Jeżeli będziecie jechać pociągiem o nazwie Sakura, to zawsze ta Sakura jedzie na danej trasie, czyli od tego miasta do tego miasta, tak? Jest jeszcze coś takiego jak lokalne kompanie Japan Rail.
Już Wam tłumaczę, o co w tym chodzi. No dobra, powiedzmy. Widzicie, o co chodzi. Jest podział tych Japan Rail na przykład Japan Rail Central, Japan Rail Zachód, Japan Rail Wschód, Japan Rail Hokkaido, Shikoku i tak dalej. Możecie też kupić pasy, które kosztują dużo taniej na tylko region, czyli możecie się poruszać tylko Shinkansenami oraz regionalnymi w obrębie regionu, czyli tak jakbyśmy kupili, nie wiem, na Intercity w obrębie województwa, tak? Ten natomiast pas umożliwia Wam poruszanie się po całej Japonii, korzystając tylko i wyłącznie z Japan Rail, czyli z pociągów kompanii Japan Rail, tak? Proces boardingu, czyli wejścia do Shinkansenu jest bardzo prosty. Wchodzimy na stację, przechodzimy przez bramki, wsuwając to do takiej maszyny, to nam robi połyka, wypluwa z drugiej strony, odbieramy ten bilet i wchodzimy. Skanujemy zawsze to, a nie miejscówkę, jeżeli mamy oczywiście te miejsca zarezerwowane. Aha, miejsca zarezerwowane tylko w Shinkansenach, w tych zwykłych podmiejskich tam nie ma rezerwacji miejsc. No dobra, a co jakbyśmy chcieli na przykład skorzystać z innych kart? To wtedy możemy kupić kartę przedpłaconą. Są różne karty przedpłacone. Są na przykład karty Suica. My kupiliśmy kartę na lotnisku Nimoka, czyli coś takiego. I możemy też skorzystać z Japan Rail. Jak nie mamy tego pasu, możemy właśnie skorzystać z tej karty Nimoka, przykładając przy wejściu i przy wyjściu. Tak samo możemy skorzystać z tej karty Nimoka z innych pociągów. I czasami jest to dużo fajniejsza opcja, ze względu na to, że na przykład jakiś pociąg dojeżdża blisko jakiejś atrakcji, którą chcemy zwiedzić. I teraz nie dojeżdża tam Japan Rail, ale mieliśmy przesiadkę nawet na inny pociąg. Nie wiem, kompanii, strzelam. Japonia jest wielka. No i teraz wysiadamy z tego Japan Rail. Wysiedliśmy, odbiliśmy przy wyjściu, wypuściło nas i wchodzimy do tego drugiego pociągu innej kompanii. Wtedy przykładamy kartę Nimoka i możemy wyjść. Nie bójcie się doładować tej Nimoki za większe sumy, dlatego że można też tą kartą płacić w sklepach, na przykład 7-Eleven. Możecie przyłożyć i wypłacić. Tyle jeżeli chodzi o Japan Rail Pass. Reszta materiałów w informacjach praktycznych o Japonii. Zapraszam.